Znajdujemy się ciągle w obrzeżu miasta Brześć, na terenie obwodu brzeskiego. Udamy się znowuż w kierunku północno-zachodnim, bardzo blisko granicy z Polską, mniej więcej 43 km. Tam znajduje się miejscowość, właściwie wieś o nazwie Wołczyn. Po drugiej stronie granicy, po polskiej stronie granicy są Serpelice, żeby tak sobie to odnieść na mapie, gdzie mniej więcej Wołczyn się znajduje. Wołczyn przez bardzo krótki okres czasu związany jest z rodem Poniatowskich. To na początku XVIII wieku Stanisław Poniatowski zakupił ten majątek i tamże wybudował pałac, a także kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. I właśnie w Wołczynie urodził się syn Stanisława, także Stanisław, ale Stanisław August Poniatowski, późniejszy stolnik litewski, a przede wszystkim ostatni król Rzeczpospolitej i ostatni książę Wielkiego Księstwa Litewskiego.